Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do przeszłości i otworzymy saszetki z dwóch e, różnych kolekcji. Mamy tutaj naklejki z FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. siedem takich saszetek i trzy saszetki z Copa America Brazylia dwa tysiące dziewiętnaście. Jak widzicie, tutaj mamy takie zielono-żółte saszetki. Natomiast dwie wersje saszetek z Kataru. Te złote były u nas, a te, z tego co pamiętam, w Niemczech. Zobaczymy, jacy znani zawodnicy nam tutaj wpadną. Zaczynamy z Katarem. Pierwsza saszetka i mamy Pepe z Portugalii. Następnie Thiago Silva, Brazylia. No na razie sami znani zawodnicy. No proszę, jest pierwszy Polak, Maciej Rybus. Następnie drużyna Australii i Ruben Dias. No, czyli cztery nazwiska bardzo znane. Lecimy z drugą saszetką. Mamy bramkarza z Portugalii, Diogo Costa. Następnie Ricardo Blanco z Kostaryki. No proszę, Neymar, Brazylia. Z Niemiec mamy Manuela Neuera i Diego Godin, Urugwaj. No tutaj konkretną jedenastkę by można by złożyć z tych zawodników. Jeszcze tutaj coś brakuje, ale obrona byłaby konkretna. Pepe, Thiago Silva, Godin, Ruben Dias, Manuel Neuer, więc naprawdę blok obronny konkretas. Kolejna saszetka. Mamy De Vrija, Stefan De Vrij z Holandii. Następnie Al-Malki, Arabia Saudyjska.
Tchouaméni, Francja, do pomocy zawodnik. Bilel Ifa z Tunezji. No i Robert Lewandowski, Polska. No proszę, nasz kapitan. Więc z Neymarem tutaj by stworzył konkretny napadzik. A to jeszcze nie koniec. Mamy cztery saszetki jeszcze z Kataru. Więc co nam tutaj los przyniesie jeszcze? Nicolas de la Cruz z Urugwaju. Yuya Osako z Japonii. Ivan Perisic, Chorwacja. Następnie zespół Ghany i Andre Ayew z Ghany również. Piąta saszetka. No proszę, do pomocy Casemiro z Brazylii. Następnie zespół Chorwacji. Kaoru Mitoma z Japonii. Tutaj mamy naklejkę z tej pierwszej strony, chyba dwójka albo trójka. Czy nawet nie zero zero, czyli ta całkiem pierwsza. I Harry Kane, no proszę, kolejna gwiazda. Więc mamy tutaj napad już też konkretny. Neymar, Lewy i Harry Kane. Pomoc Casemiro. I tutaj był kto? Tchouaméni, Perisic, więc naprawdę mielibyśmy konkretną jedenastkę. Omer Madibo z Kataru. Następnie Al Buraikan z Arabii Saudyjskiej. Stadion Al Bayt. Zespół Kanady, tutaj logo. I Guido Rodriguez z Argentyny. No i siódma saszetka z tej kolekcji FIFA World Cup Qatar. Al-Moez Ali z Kataru. Jeszcze raz Katar. No dużo Kataru powpadało. Boudiaf. Z Ekwadoru mamy Hincapie. No proszę, jeszcze jeden Polak. Mamy Kamila Glika, czyli jest Robert Lewandowski, Maciej Rybus i Kamil Glik. I tutaj naklejka z logiem Ekwadoru. I został I zostały trzy saszetki z Copa America, więc może najpierw tutaj sobie ten zespół stworzymy. Czyli w bramce mamy Manuela Neuera. Ok, następnie obrona. Mielibyśmy Thiago Silva, Pepe, Rubena Diaza, Godina czy De Vrija do wyboru, do koloru. Z Polaków też moglibyśmy Glika albo Rybusa na boki. Do pomocy Casemiro tutaj jako defensywny, Perisic na boki, Tchouaméni z przodu. Mielibyśmy Harry'ego Kane'a, lewego, Neymara, więc naprawdę mega składzik byłby. Ok, a teraz trzy saszetki z Copa America. No ciekawe, kto tutaj będzie. Czy też jakieś gwiazdy, bo zespoły będą tutaj Argentyny, Brazylii, więc Urugwaju konkrecik. Japonia, Nagatomo. Wenezuela, jedna część. Następnie Saavedra, Saavedra z Boliwii. Carrillo, Peru i z Chile Eric Pulgar. No tutaj Nagatomo oczywiście najbardziej znany. Stadion w Morumbi. Następnie Jotun z Peru. Santiago Arias, Kolumbia. Stadion w Arena de, do Gremio i de Arrascaeta z Urugwaju. I trzecia saszetka. Diego Vallar z Boliwii. Gonzalo Martinez, Argentyna. Ekwador, Cristian Ramirez.
Elias Figueroa, czyli to był wcześniej zawodnik, który grał. I Kolumbia dwa tysiące jeden. No czyli nie było tutaj jakiejś wielkiej gwiazdy poza Nagatomo, tylko zastanawiam się, dlaczego w Copa America była Japonia, chyba że wtedy dopuścili, bo to wiadomo, Japonia to jest Azja, a tutaj mamy Copa America. Ok, moi kochani, to tyle. Dajcie znać, jak Wam się podoba moja jedenastka stworzona z zawodników właśnie z naklejek z Kataru. No myślę, że miałaby duże szanse na zdobycie Mistrzostwa Świata, jakbyśmy taki skład sobie ułożyli. Także moi kochani, to tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!